Mamy dzisiaj w Polsce reżim, który prześladuje oponentów politycznych i pa- śmierć pani Barbary Skrzypek ewidentnie, w mojej ocenie, jest powiązana z faktem jej przesłuchania.
Mamy komunikat prokur... Dobrze, poruszył pan bardzo wiele wątków. Poru... Po, chwileczkę, poruszył pan parę wątków.
To jest moja opinia i mam prawo taką opinię mieć w wolnym, wolnym, wolnym demokratycznym państwie.
Dobrze. I... Rozumiem, ale jako prawnik, jako były wiceminister sprawiedliwości, ponosi pan odpowiedzialność za to, co pan mówi. Jest pan prawnikiem, panie ministrze.
Tak, wyraziłem swoją, wyraziłem swoją opinię, panie redaktorze, w oparciu o kilka konkretnych, kilka konkretnych, tak, tak, ale wyraziłem swoją opinię, panie redaktorze, nie stwierdzenie, opinię w powiązaniu z pewnymi zdarzeniami.
Jest pan prawnikiem, wie pan, ale da mi pan, da mi, a da mi się pan do tych konkretów odnieść?
I prokuratura zamiast informować o wyjaśnieniu sprawy zastrasza pozwami.
Dobrze.
Czy to jest Białoruś?
Dobrze, chwileczkę. Pani prokuratura mówi w ten sposób, co słyszeli państwo w wiadomościach Radia Z, że to śledztwo trwało cztery godziny, przepraszam, to przesłuchanie trwało cztery godziny, rozpoczęło się o godzinie dziesiątej w środę, była kilkunastominutowa przerwa yy, i że odbywało się to, to przesłuchanie w kulturalnej atmosferze.
A informacje, panie, panie redaktorze, a informacje, które do nas docierają, wskazują na to, że pani Barbara Skrzypek była roztrzęsiona w, w trakcie tego przesłuchania i prosiła o obecność adwokata.
Nikt, i panie, panie, panie ministrze. Dobrze, ale skąd ma... Dobrze, chwileczkę, sko- chwileczkę, panie ministrze, mam prośbę, żeby nasi widzowie i słuchacze, żeby nasi widzowie i słuchacze mieli szansę zapoznać się z, pańska, z pana stanowiskiem, z moimi pytaniami i ze stanowiskiem innych uczestników dyskusji, to proszę pozwolić taką y, tę debatę prowadzić w, w taki sposób, żebym ja mógł zabrać głos przynajmniej. Chcę parę rzeczy powiedzieć. Po pierwsze, jeżeli mają państwo informację, że pani Barbara Skrzypek po tym przesłuchaniu była roztrzęsiona, jak rozumiem, wpłynęło to na stan zdrowia, to zapytam, skąd takie informacje państwo posiadają?
Osoby, które no, docierają do nas informacje o tym, że między innymi, no będzie to, panie, panie, panie redaktorze, to powinno być wyjaśnione w najbliższych dniach.
Ale to jest konkret, panie ministrze. Od kogo dowiedzieliście się? Ale nie, nie pytam pana, czy powinno być wyjaśnione. Oczywiście, że wszystko powinno być wyjaśnione. Pytam, ale nie krążą.
Krążą takie,
Pan jest byłym wiceministrem
ale
Krążą takie plotki.
sprawiedliwości. Nie pytam pana o krążące. Pytam pana, skąd pan to wie?
informacje, które przekazują, które docierają do nas z otoczenia pani Barbary Skrzypek, są takie, że pani Barbara Skrzypek, pa, panie redaktorze, czy mogę ja w takim razie skończyć swoją wypowiedź?
Czy państwo rozmawiali z jej synem? Czy państwo rozmawiali z jej synem? Ale ja pytam pana konkretnie, czy od jej syna pochodzą te informacje?
Ale pan mi przerywa. Czy mogę skończyć swoją wypowiedź?
Bo, bo pan nie odpowiada na moje pytania.
A chciałbym, ale, ale to, że, to, to, że panu, panu się nie podoba moja odpowiedź, to nie
Nie dowiemy się, no nie dowiemy.
Nie, to ja chcę się doprecyzować.
oznacza, że nie mam prawa jej udzielić.
Skąd pan ma taką wiedzę?
A ja mam taką wiedzę z, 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 od osób z Prawa i Sprawiedliwości.
Krążących plotek. Mm.
I panie redaktorze, czy mogę skończyć swoją wypowiedź?
Czyli od kogo? Ale ja pytam pana od kogo? Wie pan, stawia pan jako...
Mam prawo. A, czy, czy, a, to, to widzi pan, tak pewnie wyglądało przesłanie pani Barbary Skrzypek.
Ma pan prawo, ale ja pytam... Dobrze.
A, pani nie mówi, co chciała pani powiedzieć i w ten sposób
Je, pr, pr, proszę
Nie, no ale to
pani Barbara Skrzypek, pani Barbara Skrzypek prosiła o obecność adwokata.
nie sugerować... Chwileczkę. Proszę, mam, mam jedną prośbę.
Prosiła o obecność adwokata podczas tego przesłuchania.
Pan, ma, panie ministrze, zaraz się do tego odniosę, jeśli pan pozwoli.
I dlaczego prosiła o obecność adwokata, panie redaktorze?
Panie ministrze, chwileczkę.
Dlaczego prosiła?
Pozwoli pan. Powiedziałbym, że...
Ja wiem, że już Tusk wysłał, wysłał wam, wysłał wam okulnik, jak należy rozmawiać w tej sprawie, ale proszę, panie redaktorze, dać prawo do wypowiedzi.
Panie... Kłamie pan w tej chwili. Po prostu pan kłamie. Kłamie pan, drodzy państwo, chcę państwu powiedzieć, żeby było jasno.
Można?
Pan minister w tej chwili kłamie, nie dostałem żadnego odkulnika od Donalda Tuska.